Cześć kochani, Mariusz Król, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale YouTube. Dzisiaj będzie kolejny film z cyklu o akwarystyce morskiej, a tematem tego filmu będzie nic innego jak to, co widzicie za moimi plecami. Zapraszam na film.
Dzisiaj pomówię trochę o błazenkach. Mianem tym określane są ryby z tak naprawdę dwóch rodzajów, czyli premnas i amphiprion. W rodzaju premnas znajdziemy takie gatunki jak premnas epigrammata i Biaculeatus. W rodzaju amphiprion z kolei tych gatunków jest znacznie więcej. Nie będę teraz wymieniał wszystkich, a tylko te najpopularniejsze to jest amphiprion clarki, amphiprion ognisty, czyli Ephippium, amphiprion pomidorowy, czyli Frenatus, amphiprion siodłowy Polymnus i najpopularniejszy, który najbardziej kojarzy nam się z akwarystyką morską, jest wręcz pewnego rodzaju logo ów akwarystyki, czyli amphiprion plamisty, błazenek plamisty, jeszcze inna nazwa błazenek okoniowy, popularna Nemo, czyli amphiprion ocellaris. Nie będę w tym filmie opisywał konkretnych gatunków, a skupię się raczej ogólnie na błazenkach. Przede wszystkim są to niewielkie ryby z rzędu okoniokształtnych i rodziny garbikowatych Pomacentridae. Inaczej nazywane są rybami klaunami, stąd też ich angielska nazwa clownfish. Większość z gatunków należących do błazenków nie przekracza około dziesięciu centymetrów wielkości. To, co jest dla nich bardzo charakterystyczne, to ich życie w symbiozie z niektórymi ukwiałami. Tworzą one w nich sobie naturalny dom, który chroni je przed drapieżnikami i o który dbają na przykład poprzez donoszenie mu jedzenia do pyska. Ukwiał ich nie parzy i nie zjada, ponieważ ryby wydzielają śluz, który jest dla nich pewnego rodzaju ochroną przed następstwami dotknięcia macek. W akwariach bez ukwiału często potrafią zamieszkać w koralowcach miękkich jak sarkofyton czy koralach L P S jak Eufilia. Ciekawa jest forma możliwości zmiany płci. Otóż rodzą się one jako hemafrodyty, czyli z narządami zarówno męskimi, jak i żeńskimi. W naturze, żyjąc w grupie, największa dominująca ryba staje się samicą, a kolejna w hierarchii co do wielkości staje się samcem. Pozostałe są bezpłciowe. Sytuacja zmienia się dopiero wtedy, gdy samica z jakiegoś powodu ginie. Jej miejsce zajmuje kolejno ówczesny samiec, a największy osobnik z grupy zajmuje jego miejsce. Kupując dwa młode błazenki do akwarium, nie ma więc z reguły problemu z dobraniem pary, ponieważ jeden z nich na ogół staje się samicą.
Ryby te, a przede wszystkim amphiprion ocellaris, swoją popularność zawdzięczają głównie dzięki filmowi Gdzie jest Nemo? Są zwierzętami, które są niemal obowiązkową pozycją w każdym domowym akwarium morskim. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam trochę świat błazenków. Dziękuję za uwagę i zapraszam wkrótce na kolejny film. Trzymajcie się, cześć!